Witam na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targów w Słomczynie. No dzisiaj jest targ taki średni, bo padało. Nagrywamy w tej chwili gołębie kolegi Mirka, namiar do kolegi mamy. Mirek, powiedz, co tu masz w tej klatce tutaj.
No to dwie pary jasnych, parzystych, po 3 dychy za parę. Parę hamburków koroniatych.
Czekaj, o tutaj te koroniate, to są, widzę, na białych ogonach te hamburgery.
Na białych ogonach, cała para.
No.
4 dyszki, 3, 3,5 tam jakoś się dogada.
Ceny wyjściowe do Mirka są zawsze wyjściowe.
No, meweczka, samiczka, 3 dyszki. No.
Serek tam i ty masz tutaj.
Serek samiec 15 zł, tak samo.
A ten gładki?
I gładki 3 dyszki za niego.
To jest kasztanek, nie?
No, kasztan gładki, no.
Kasztanek. Nie jedziemy do Paryża na plac Pigalle, tylko jedziemy tu do Mirka, dzwonimy o kasztany tutaj.
Dobra.
<laughs> To jest samiczka, tak, te kasztany.
Samiec, samiec.
Samiec ten kasztanek, samiec kasztanek.
Samiec.
Zapraszamy do kolegi Mirka, to po takie kasztanki. Kolegi Mirka też nagrywam. Co tu, Mirek, mamy?
Targa nie tego. Tutaj mamy parę mulemansów żółtych, parę tygrysów czarnych. No i tu jest para szyfrów.
Ale mulemansy po ile za parę mówisz?
Mulemansy 7 dych za parę, tygrysy 5 dych za parę.
Ceny wyjściowe. A te pocztowe, ten.
I tu są te dwie, te są almondów parka.
<clears throat> Parka. I po ile ta almondy parka, Mirek?
O, te almondy 6 dych chcę za nie.
60 zł. Ceny, Mirek mówi wyjściowe, jest Mirek zawsze elastyczny.
No. Tak jest, dogadać się idzie.
To jest targ, żeby targować, nie?
Tak jest.
Mam 250 zł takie bociany. Tu mamy masiuszki czarne, 400 zł to jest parka parzysta.
Tak.
Proszę bardzo, jak wyglądają, jak się prezentują. Winerki po ile tu za parę?
250 za sztukę.
250 zł za sztukę.
Dwie samice, jeden samczyk.
Gdzie sami, sam. Kolega tutaj poda namiar do siebie, tylko dzwonimy w odpowiednich godzinach, o tym mówię masiuchy, one kosztują ile para tutaj?
Czarne 200.
Nie, za sztukę chyba.
200 za sztukę.
Za sztukę, czyli 400 zł, ale to jest samica i samiec?
Tak, tak, tak.
Samica i samiec, czyli 400 zł, ale nie są w parze, tak?
Nie.
Te winery po 200 zł. Kolega podaje namiar, proszę imię.
Kazik 726 570 767.
Dziękuję, do pana Kazika dzwonimy. Te jasne mam też pana Kazika i po ile te jasne mam tutaj?
80 zł za sztukę.
80 zł za sztukę. Tu nagrywamy też pana Kazika. Pan Kazik tutaj dawał namiar. Apel do hodowców, czytamy dobrze w komentarzach. Wczoraj też tam pisał ktoś mi o Adenę syryjską, Adanę, miał pan Sławek i pan Sławek napisałem, podał namiar. Trzeba dobrze po prostu słuchać, oglądać film do końca i wtedy mówię, no koledzy podają w tej chwili namiary. Po ile te czerwone to masiuchy?
400 za parę.
400 zł za parkę, tu są też parki parzyste. Kolega mówi też ceny wyjściowe, zawsze można też potargować. Cześć Wojtek.
Przyjechaj.
Te 500 za parę.
To 500 zł za parę. Panie Kazik, podać jeszcze namiar, jakby ktoś słaby tam oglądał. Panie Kaziku, namiar. I
726 570 767.
także pan Kazik podał namiar, tylko mówię, dzwonimy w odpowiednich godzinach. Tutaj masiuszki po ile?
Ta sama cena.
500 zł za parę. Proszę, ładne masiuszki, gołębie widać, że zdrowiutkie. Proszę bardzo, jak się gołębie prezentują. Tu śnieg pada, wszystko z tego roku.
Wszystkie z tego roku. Z tego roku.
O, proszę bardzo. Wszystkie z tego roku. To nagrywałem wszystkie masiuszki pana Kazika, żółte. Proszę bardzo. Czerwone też 500 zł, też kolega mówił ceny wyjściowe. Także trzeba zawsze uzgadniać ceny. To nie mam. Tutaj tak pójdę tego gołębia mamy za sztukę? Nie ma męża, nie ma. Poszedł na teraz, wróci zaraz, tak? Mam takie pawiki. Jak cenowo te pawiki? Jaka cena takich pawików?
20 zł.
Ile?
Po 20.
Po 20 zł za sztukę, tak? 20 zł za sztuczkę takie pawiki. Zapraszamy do Słomczyna w każdą niedzielę. A tu mamy bociany warszawskie. Jaka cena, proszę pana?
150 za parę.
150 zł za parę. Brudki to są parze, czy nie?
Para też.
Też para parzysta brudek. I jaka cena?
80.
80. <clears throat> Tu tak te krymki. Po ile mamy krymki za to te?
Po 15.
Winerek tak samo mamy, takie to czajkę mamy tak samo. To nie wiem po ile co kosztuje. Także ma. Dobrze. <clears throat>
Po 3 dychy.
Po ile to orzełki?
Po 30 zł, jak wszystkie.
Po 30 zł, proszę bardzo. Tylko w Słomczynie po 30 zł takie orzełki można kupić. Tak tanio. Po 3 dyszki, to są samiczki.
Samiczka i te dwa gdzieziaki.
I dwa gnieździaczki. A tu tak ten żałobniczek, tutaj ten sereczek.
Dwie dyszki.
Po dwie dyszki, tak? Ten serek też dwie dyszki tutaj.
Dwie dyszki.
To są z łapciami, tak? Dobrze mówię, łapcie mają, czy?
Łapcie, łapcie.
Łapcie, nie kosmy, tak?
A moi kosmy, wiadomo, o co chodzi.
Ale tak, ale niech pan mi teraz powie. Czy kosmy mówią w warszawskim rejonie na łapcie mówią kosmy chyba też, tak?
Różnie mówią. Jak się nauczą, tak mówią.
Różnie mówią. Jak się nasze tak mówią, konkretnie. Nie wiem. Tu mam takie żałobniczki. Jakie cenowo te żałobniczki?
Po 50 zł, proszę pana.
I ten czarnodziób też kosztuje 20 zł.
To 20 zł, 20.
O, proszę bardzo, samczyk ten czarnodziób.
Tak, tak.
Taki wyższaczek. Tu mamy takie przedłużone posiaczek.
Pasiate, tak.
I po ile one są?
150 para.
Co się parka parzysta, tak? Tu mamy podkijek takie, proszę bardzo, serek.
Te są kijaki po 15 zł wszystkie.
Po 15 zł.
Tak.
Zawsze mówimy, że są ceny wyjściowe, nie?
Tak.
Takie żałobniczki, ale takie jakie są. To jest parka po 15 zł.
To wszystko po 15 zł. Po 15.
Takie żałobniki, proszę bardzo, na białych ogonach.
Tak, tak, tak.
Tylko w Słomczynie za po 15 zł za sztukę.
No.
I takie jaśniaczki też po 15 za sztukę. Mówimy o cenach wyjściowych, tak?
Tak jest, po 15. Wylociaki, siwogony.
Siwy ogon to inaczej z ciemnym, bo naszym jest ciemnym, a z fartuchem też może być, czy nie?
Tak, tak, tak.
Z fartuszkiem, czy to się inaczej? To białogon chyba jest z fartuchem, tak? No tak, da się pomyliłem.
Tak, tak, tak.
To takie karpiaczki miałem fajne, minutkie takie, po ile tutaj?
No. Też po 15, no wszystko po 15.
Po 15, wyszwanczek po 15, tutaj mamy po 15 zł.
Też po 15, tu nie ma nic, wszystkie po 15 na całym dole.
Wszystko i takie sereczki też po 15 zł.
Wszyściutko.
Cicha pogoda zrobiła swoje, też te koledzy opuszczałem cenowo.
Żeby po prostu coś sprzedać, nie? Takie jaśniaczki, tutaj widzę o ten bielutki.
To samo.
Wszystko po piętnachu. Czyli na szarym ogonie, tak?
Tak.
Na szarym ogonie. U nas się mówi ścielny. I to wszystko po 15 zł. A jeszcze
Tu ile tam? Z 8 dych, nie?
Tam 7 jakby dali.
7 parę, no.
70 zł parka takich winerków. Ładne. I bardzo tanie cena. To są winerki w waszej gwarze. Łapciate czy kosmate?
Ej, to kosmate.
Kosmate, pan, momencik. Nie wiem, czy mam rację, czy nie. Kolega mówi, że to są kosmate. Tutaj warszawskiej mówią kosmate, a u nas w Radomiu mówią łapciate. No nie wiem, taki dygresja, odbieganie od tematu.
Każdy ma swoją gwarę.
Każdy rejon ma inne gwary, mówią też kapciate, jak pan powiedział, rapciate, ale wiadomo, że chodzi o łapciate.
Tak jest.
Łapcie.
Tak jest.
Łapcie mają i są łapciate. Kolego, powiedz jeszcze raz. Winerki, kosmate.
Kosmatę.
<laughs> Dzięki ci bardzo.
Zasuń, bo kurwy pójdą.
No.
I nie będzie 50 zł.
Dobra, tutaj po piątaku. A tutaj to poczta, to po ile tutaj mamy? O dobra, okej, dobra, już mówię, tutaj mamy takie gołębie, ale nie ma właściciela.
To podychło.
Po dyszku wszystko, zapraszamy do Słomczyna w każdą niedzielę. Po dyszku, taka cena wyjściowa, nie?
No.
No, to tak po ile mamy, tak od do?
Od 15 do 20 zł.
Od 15 do 20 zł.
Tylko nie kameruj, tylko dziadek.
Tu. Po ile takie pocztowe mam tutaj? Po całe 20 zł, cena też można potargować, jakby ktoś kupi więcej. To także z kolei też opuszczają jak...
Bez obrączek po piątce.
Też po piątaku. Zapraszam to do Słomczyna po piątaku bez obrączek, na pewno się kupcy znajdą tutaj. Na te gołębie po piątaku. To wszystko też po piątaku. Także po piątaku można nakupić, kolega tutaj w Słomczynie można nakupić. Tu mam takie wywrotki, pomoczyły się, trochę popadało. Ale nie ma właściciela. Jest właściciel, tak? Po ile te wywroteczki?
8 dych.
80. Też mamy taki mezalians, budapeściki. Te budapeściki po ile tak mniej więcej tutaj mamy w chatce?
10 zł.
Po wszystko, to wszystko po dyszku, nie?
Tak, tak.
Czepelek. Po dyszku zapraszamy do Słomczyna. Tu proszę zobaczyć, jakie widymki się prezentują, żółciutkie. Ten koroniaty i te gładkie. Po ile tutaj mamy?
Gładkie po 30 zł, a koroniaty 40.
Gładkie. 40. Te wywrotki, nie, to są
Jeszcze raz.
tiplery. To są tiplery.
To jest typler, tamten maściucha, to jest typler.
Tipler. O, to tipler. Nie spojrzałem, że nie ma łapci. Tiplerek nie ma łapci. I co ten tiplerek kosztuje?
Dwie dychy.
Jedyszki koroniaty wyszwanczyk. Z łapciami jest, z łapciami.
Tak, 60 zł.
60 zł. To wywroteczki, o to jest ładna wywroteczka. Para jest?
Samica. Nie, to samica jest.
Samiczka. I ona kosztuje?
6 dych.
6 dych. Ten żółty Budapeszt?
3 dychy.
3 dychy.
A wyszwanczyk też jest z łapciami, to jest para tych wyszwancy.
Tak, nie, oba samce.
Oba samczyki, ten żółty niech się pokaże. I po ile te wyszwanczyki?
Czarny 60, żółty 80.
80 groszy, ale ładne są. Takie żołobniczki mamy?
70, 80 zł.
70-80 zł za sztukę. Te widymki są po
5 dyszek.
5 dyszek. A te jasne?
To jasne, ceni się po stówce.
Po stówce to są chyba łomżyńskie.
Łomżyńskie.
Właśnie miałem powiedzieć, że są łomżyńskie, bo widzę, że są łomżyńskie. Stówkę za sztukę chyba, tak?
Tak.
Po stówce za sztukę. Te bocianki ile tutaj za parę?
Za parę półtorej stówki.
Półtorej stówki. Mamy wywroteczki czerwone, po ile te wywrotki za parkę?
Po stówkę para, obie samice.
Po stówkę para. A samiczki, czyli nie jest para.
Nie.
Takie samiczki jest 100 zł za dwoje. Te widzimy mam po ile? Tutaj te czerwony
40.
40, a czarne
30 zł.
po 30 zł. Zapraszamy do Słomczyna. W każdą niedzielę zapraszamy do Słomczyna. Też tu idzie targować. Koledzy opuszczają też dużo, jeśli chodzi o zakup. Ktoś jest zdecydowany, także schodzą z ceny. Tu mam takie czajeczki. Czajeczki są po ile?
Po 5 dych.
50 zł. Tam jest tiplerek żółty, co on kosztuje?
Dwie dychy.
Dwie dyszki. A co to jest to jasne to?
Samica.
I co ono kosztuje?
5 dych.
O kurde. 50 zł, ogonek ma trochę taki. A pasiaty, co to jest samczyk?
Samiec.
Kosztuje?
6 dych.
60 zł. Mam taki rysio, to co on kosztuje ten ryś?
Dwie dychy.
Dwie dyszki, te pocztowe po ile mamy?
Czerwonych 50 zł para.
Para, tak.
Biała, to samica, piękna samica jest. 3 dychy.
Trzy dyszki.
Siwki po 10 zł.
A te siwe po 10 zł mamy. I tu mamy. Fajne widzę. Ten czarnodziób co on kosztuje?
Srebrniak?
No, ten czarnodziób, no.
2,5 dychy.
Samczyk.
Samiec srebrniak.
A ten
Widynka koroniata samica.
samiczka, ona kosztuje.
30 zł.
Klimeczek taki widzę, fajny jest czerwony, ładny kolor ma, widzę. Co kosztuje?
Samczyk 25 zł.
25 zł. To jest inaczej Elster ten tutaj, nie? Po dziobałku coś, tak tutaj.
Sroczka, sroczka.
Sroczka i kosztuje?
4 dychy.
A ten wylocik? Fajny, takie zdrowe gołębie widzę.
Wylociaki jasne po 2 dychy.
No, po dwie dyszki. Ta czajeczka, co to jest ta czajeczka, samczyk?
Czajka, samiec czajek.
Czajek, fajna jest. I co kosztuje?
3 dychy.
I czaposza mamy.
Czaposzka samica.
I kosztuje ta czaposzka 30 zł.
Też 30 zł.
Ceny wyjściowe mówimy. Krymeczek.
Tak jest.
Krymeczek.
Klimeczek czarny też 3 dychy samczyk.
Trzy dyszki. Oglądacie kanał Lotowania Andrzeja. Zobaczcie, co hodowcy proponują na targach w Wiedeńsku, Radomiu i Zwoleniu. Zostaw suba z dzwonkiem, by ci nic nie ominęło. Ta poczta po ile tutaj?
Po 5 zł sztuka.
Po 5 zł za sztukę, bez obrączek to po piątaku zapraszamy tutaj do Słomczyna.
Bez obrączek.
Można sobie nakupić po piątaczku. Tu jest ale taki grzywacz.
Pana Stanisława nagrywamy, ale pana tutaj nie było. Takie winerki, fajne te winerki. Bo ile para?
Winereczki po 2,5 dyszki, dwie nereczki, dwa. Ładne.
Po dwie pół dyszki ze zaszczyki, ładne. No.
Żółta samica ładna jest. Rzeszowska samica, krasa to się nazywa.
Tutaj ta rzeszowska krasa chyba, nie?
Tak, tak, tak.
I ona kosztuje?
O, 2,5 dyszki kosztuje.
Dwie pół dyszki, a tutaj to jest
A tu jest tigierka samica.
tigerka, tak? I też z obrączką widzę.
Tigierka samica.
I ona kosztuje ta tigerka ile?
Tak, ona kosztuje dwie dyszki.
Ten widymek też postawny.
Widymek kosztuje 15 zł.
Nagrywałem gołębie pana Stanisława. Panie Stanisławie, zapraszamy w czwartek do Pawełka dogrywa. Są takie pocztowe, ale nie ma właściciela tych pocztowych.
No, stoją nisko i są wysoko.
No, to...
Proszę pana, z klatką mogę sprzedać.
Tak.
Za 5 dych z klatką.
Te trzy sztuczki, proszę bardzo, do sprzedania. Tutaj popytam się koledzy. To są samczyki czy samiczki?
Za 5. Pana jest jedna para parzysta, a drugie jest nie wiem co, bo to łapałem, zdjąłem to, z dachu zdjąłem to.
Aha. Aha, tam to z dachu zdjęte.
Z klatką za 5.
50 zł z klateczką kosztują. Mam takie sroczki na krótkich dzióbkach, to one kosztują kasę chyba ze 300. Ile tutaj? Po ile tutaj?
500, 500.
500 zł. No niewiele się pomyliłem. 500 zł to jest parka parzysta tych żółtych, tak?
Tak.
Tamte sroczki czerwone.
Czerwone też parka parzysta.
Parzysta kosztują 400 zł, cena wyjściowa.
400.
I ta nyweczka co kosztuje?
150.
150 zł. Cena, co to samiczka, tak?
Samica.
Cena wyjściowa. Oglądajcie kanał Lotowanie Andrzeja. Zobaczcie, co hodowcy proponują na targach w Jedlińsku, Radomiu i Zwoleniu. Zostaw suba dzwonkiem, czy nic nie ominęło. I tu mamy koroniate winerki. Po ile?
To teraz niech się wypowiada ten drugi.
Kolega.
6 dyszek parka.
6 dyszek parka, to są łapciate, tak?
Tak.
A ten Budapeszt kosztuje to chyba też ze 4 dyszki, no niewiele się pomyliłem. Dziękuję wszystkim za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę, pozdrawiam wszystkich, hejka.
Jeszcze i wydymek.
To jest widymek, motylek warszawski, bo jest na krótkim dzióbku.
Tak. O, przewrócił się.
Proszę bardzo, bo ma ładne łapcie. I on kosztuje ten widymek ile?
150.
150 zł. Cena wyjściowa, koledzy też opuszczają.
Tak.
A takie widymki jakby nie wiem, na krótkim dziobie, na zwykłym dziobku to kosztuje 20-30 zł. Także trzeba się przyglądać. Nie mówić, że jest drogo, tylko patrzeć się na dzióbek. Jak wygląda go barwa, ile kosztuje. Bo sroczki też są na długich dziobach i kosztują 20-30 zł.
Tak jest.